Siemano, witam serdecznie. Niestety tak to będzie nagrywane, ponieważ pierwsza część filmu nagrała się bez głosu, a bardzo istotne rzeczy tam powiedziałem. Powtórzę je teraz. <laughs> Tak jak widzicie, mam już pokrojony boczuś. Boczuś dość tłusty, dlatego że będzie to smarowidło drwala, czyli z samego boczku. Oczywiście jak ktoś nie ma boczku albo ma możliwość użyć podgardla, to może użyć podgardla, albo nawet słoninę z dodatkiem jakiegoś chudego mięsa, żeby to nie było, żeby to nie był sam smalec. I teraz w tym momencie na malutkim ogniu, najmniejszym jaki tylko jest możliwy, wytapiamy sobie to, podsmażamy ze zwykłą solą. Tej soli jest osiemnaście gramów na jeden kilogram, czyli klasycznie tyle co przy kiełbasie drwala, przy konserwie drwala, czyli osiemnaście gramów na jeden kilogram. Oprócz tego przyjdą potem jeszcze przyprawy, dokładnie przyprawa do kiełbasy drwala, czyli ta gotowa mieszanka stworzona przeze mnie, ale to w późniejszym etapie tego filmu, kiedy już nam się to ładnie zacznie topić, bo później będziemy jeszcze sobie to mielić, czyli te skwarki będą na taką fajną sieczkę zrobione, żeby nam nie było, że tak powiem, za dużych kawałków podczas jedzenia. Więc w tym momencie wytapiamy, ile to potrwa, nie wiem. Musimy pilnować, żeby nie przypalić i dopiero później będziemy doprawiać. Oczywiście kroimy go na takie kawałeczki nie za duże, żeby nam się to topiło w miarę szybko, a nie pół dnia. No i to chyba tyle na ten moment. Tyle samo powiedziałem w tej części, która niestety nie jest zamieszczona. No, to już mamy na gazie i działamy. I przygotowane. Teraz to będziemy przesypywać do tego, do tych skwarek z boczku, które już nam się fajnie wytopiły. Oczywiście dopiero teraz, żeby nic nam się nie zaczęło przypalać. No szkoda, że tego początku filmu nie się nie nagrał głos, więc jest jak jest. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Przy...
Taki, taki jesteś wyrozumiały, bo to ty nie włączyłeś. Gdybym ja to zrobiła, to bym miesiąc słuchała o tym.
Nie wiem, jak to się stało. O, na pewno. Więc kochani, to do gara, mieszamy to. Po dosłownie minutkę, niech tylko to tam nam pobędzie, ten czosnek naciągnie, napęcznieje nam tak fajnie od tego tłuszczu, bo naprawdę dobrze to wygląda. Wyłączamy, lekko musimy przestudzić, żeby to zmielić razem z przyprawami. Potem przestudzić jeszcze trochę, żeby przełożyć do tych pudełek, które zobaczycie, więc zapraszam do gara. Proszę bardzo.
I przyprawa. I teraz to musimy fajnie rozmieszać. Tylko ta sól jest, tak jak mówiłem wcześniej. Teraz musimy w miarę to rozmieszać. To nam da fajny aromat. Ale piękna sprawa. Po minucie wyłączamy. I taka to cała robota. Tak jak widać chyba po tych, po tym boczku, że to jest naprawdę porządnie wytopione i miękkie. To nie jest tak, że no nie wiem jak to, jak to pokazać. No co, no rozleciał się kawałek. <laughs> Dobra. Odstawiamy do lekkiego przestudzenia i mielimy. trzy milimetry przez takie siteczko będę puszczał ten już wystudzony boczuś. Pokaż proszę. Pachnie to rewelacyjnie i później powędruje to. Ja miałem w sumie, to jest na tyle ciepłe, że po zmieleniu od razu do tych kubeczków, to są pięćset mililitrów, takie fajne pudełeczka. O, idealne, delikatne. Wspomogę się takim sprzętem, które, który nam pomoże właśnie nie pobrudzić za bardzo boczków. Więc maszyna i patrzcie, tu jest trochę tego oleju. Na razie bierzemy te wszystkie rzeczy grubsze. Olej, olej, smalec roztopiony. Na sam koniec powędruje do, do tej miski od razu, bo jego przecież mielić nie będziemy. Przekładamy z powrotem do garnka, bo tam został smalec. Pięknie wyleciało, tłuste. Mam nadzieję, że to się będzie smarowało, co? Trochę się napaciało tu w koło, nie?
No, jak zawsze.
O, jak zawsze. Konsystencja taka dość sztywna. Proszę bardzo. Patrz, widzisz to? A pachnie to naprawdę pięknie. Nie wiem, czy w ogóle jest sens brudzić tamto, co?
Też tak uważam.
Też tak uważasz, dobra. Zobaczymy, ile będzie. Powinny być trzy i troszkę, oczywiście. Yy, trzy i troszkę te pudełeczka. Yy, troszkę to nam tutaj zapewne odparowało również. I zobaczymy, jak to będzie. Tak jak już z tym telefonem poszło, że moi kochani widzowie nie będą widzieli, co ja tutaj roz... wyczyniam. Ja nie wiem, jak ty coraz gorzej nagrywasz.
To nie ja poszłam, ja nie poszłam z telefonem, tylko ty z tym garnkiem teraz.
Ty się musisz dostosować do mnie.
Nie, ty do mnie powinieneś się dostosowywać.
Naprawdę. Różni są operatorzy na rynku, tylko czekają.
Jakbyś mi zaczął płacić, to wtedy mógłbyś czegoś ode mnie wymagać, a tak to...
Tylko czekają ci operatorzy, żeby robotę dostać.
Mhm.
Rozumiesz?
Tak.
Tak?
Mhm.
To dobrze, że rozumiesz. Dobra, do pełna nie będziemy dokładać. O, tak to wygląda, patrzcie. Chwilę można do lodówki odnieść tak jak teraz, dlatego że jeszcze jest trochę ciepłe, to nie przykrywać tego.
O, takie fajne, ciepłe. Tak to wygląda. Myślę, że trzy powinny być. E, oczywiście jak ostygnie, to będziemy to próbować. Gotowe. Patrzcie. jeden, osiem, jeden, siedem kilogramów. Ile to? jeden siedem czy jeden osiem? Bo już nie pamiętam. Człowiek już skleroza.
Tak, starość nie radość.
Tak. A wyszło dwa pojemniki pięćset gramów i tyle. To oczywiście pójdzie na pierwszy ogień, ale zobaczcie, jak to wygląda.
A ty to specjalnie robisz.
Czosnek niedźwiedzi. Czosnku świeżego, świeżego, suchego płatków akurat nie widać, no i pieprz. Nie będę otwierał tych, otworzę ten. Te pojemniczki fajna sprawa. O Jezu. <laughs> Tylko też zapachu nie można przekazać. No mega pachnie. Ciekawe, jak to się będzie smarowało. Ale musicie sobie spróbować. O Boże. Bardzo mięsne. Chleb. I teraz... Ej, to się smaruje. Patrzcie. Musisz to pokazać jakoś moim... Czekaj, czekaj.
No chciałam na chlebie pokazać.
No to już pokazuj. No, na chlebie. Oczywiście do tego można jakiegoś ogórka czy coś, ale ja w tym momencie nie będę żadnego ogórka dokładał, dlatego że żeby to fajnie wysmakować. O, tak to nazwę. Idealnie. Pięknie. Zobaczcie, czy to nie wygląda dobrze? Smarowidło drwala. Kochani, kolejne zastosowanie przyprawy do kiełbasy drwala. Jak to ładnie pachnie. Ale nie przekażesz tego. To znaczy ja.
Czyli będę chora jutro.
Mm-mm. To od cebuli. To, co ty miałaś zawsze, to było od cebuli. Tu cebuli nie ma. Jest suchy czosnek, ale pyszne. Taki smalec na bogato. Mm. Mm. A ta słoność, punkt. Tak jak kiełbasa. osiemnaście gramów. Dobra. A więc zróbcie sobie. Mm. Bo pyszne. Smarowidło drwala z butów wywala. Tadam. Polecam. Jak najbardziej. Jedna kromka tylko była?
Tak, jedna. Żebyś więcej nie musiał tutaj...
Mm. Mm.
Kochani, jeśli film się podobał, zostawcie łapę w górę i komentarz. Co sądzicie o czymś takim? Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek na początku filmu. Dobra. Takie wiesz, idealne. Kochani, jeśli chodzi o przyprawę do kiełbasy drwala, dostaniecie ją w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie razem z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć. Tym kodem będziecie mieli dziesięć procent taniej. Dalej, jeśli chodzi o nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Smarowidło drwala z butów wywala. Polecam, pozdrawiam, cześć.